Czołem, kochani rodacy, taka bardzo przyjemna dla artysty rzecz, że zdaje się, że się podoba to, co tworzę. No i do tego stopnia, że policjanci yy, zamówili u mnie, zaraz to pokażę, obraz, no i statuetkę Romana Dmowskiego. Obraz przedstawia komendanta salutującego, oddającego cześć yy, tym polskim dzieciom, tym, tej polskiej kulturze, tym wszystkim, z takim salutem. Zaraz wam pokażę ten obraz. No ale co jest takiego? To yy, komendant yy, bardzo ceni moją twórczość, ale on w ogóle ceni kulturę polską. Polską historię, polską kulturę. Mamy porządnych policjantów, między innymi jest on i policjanci z racji tej, że ceni sobie właśnie moją twórczość, postanowili u mnie zamówić takie, taki obraz, aby go upamiętnić i jego pracę w policji, ponieważ odchodzi na emeryturę. Zaraz wam pokażę, już obracam kamerę. No i komendant salutujący w takim polskim pejzażu, w miejscu ulubionym swoim nad Bzurą. Także tak to wygląda. No i statuetka Romana Dmowskiego. Roman Dmowski, twórca polskiej niepodległości. No, znana statuetka. Znana statuetka. No i, i tak to wygląda. Myślę, że trzeba o tym pamiętać, że możemy, możemy właśnie uhonorować, uhonorować godne postawy i porządne zachowanie. Także tak to wygląda. Czołem Wielkiej Polsce. A tak przypomnę jeszcze, że Roman Dmowski, jak był pytany kiedyś, kim chciałby zostać w odbudowanej Polsce, jakby się na nowo miał urodzić, no to zawsze powtarzał, że chciałby zostać policjantem. Także no, mamy, mamy i swoich policjantów porządnych, także czołem Wielkiej Polsce.